Zastanawialiście się kiedyś nad tym, czy możliwe jest w ogóle stwierdzenie i przeżycie tego faktu, że Bóg jakoś komunikuje się z człowiekiem, mówiąc wprost do każdego i każdej z nas? Spróbujmy dzisiaj spojrzeć na holenderskie malarstwo XVII wieku i zobaczyć, co jest w nim wspólnego z naszym życiem duchowym. Johannes Vermeer to jeden z najbardziej intrygujących, ale też tajemniczych malarzy w dziejach malarstwa zachodnioeuropejskiego. Człowiek, który intryguje między innymi tym, że tak naprawdę bardzo niewiele o nim wiemy, a z drugiej strony każde z kilkudziesięciu tylko jego dzieł jest tak naprawdę wyjątkowym dziełem malarstwa. Każde ma swoją nieprawdopodobną wartość i chociaż namalował ich tak niewiele, to jednak zdołał w swoim życiu wypracować taki styl, który sprawia, że za każdym razem, kiedy patrzymy na obrazy, które wyszły spod jego ręki, nawet nie mając tego do końca świadomości, jako ludzie na co dzień przecież nie obcujący ze sztuką tego rodzaju, możemy w podświadomości instynktownie jakoś wyczuć, że taki, a nie inny obraz wyszedł właśnie spod ręki Johannesa Vermeera. Człowiek, który tworzył w czasie, gdy w zachodniej Europie katolickiej, takiej jak Włochy, czy Francja, czy Hiszpania, królowało to kontrreformacyjne malarstwo, całe swoje życie związał z miastem Delft w Holandii i to tam powstały najważniejsze i najwspanialsze z jego dzieł. Między innymi to, które jest takim jego znakiem firmowym, czyli słynna Dziewczyna z perłą, o której nawet powstał swego czasu film opowiadający z jednej strony biografię Vermeera, a z drugiej dopowiadający historię, która niejako rysowała się na tle powstawania tego wybitnego i również niezwykle tajemniczego obrazu. Bywa też, że znawcy sztuki, komentatorzy, historycy sztuki, ale też krytycy Zwyczajnie nazywają Vermeera malarzem ciszy. Dlaczego? Dlatego, że za każdym razem, kiedy patrzymy na jego obrazy, takie jak ten, który dzisiaj mamy tutaj przed sobą, można odnieść wrażenie, że stajemy się jakby troszeczkę intruzami, wpatrującymi się trochę nielegalnie w scenę, która rozgrywa się we wnętrzu jakiegoś domu, pomieszczenia, pokoju, czasem kuchni. Jakbyśmy byli takimi trochę nieproszonymi gośćmi. To jest zupełnie inny rodzaj malarstwa niż to kontrreformacyjne, ukazujące triumf chrześcijańskich świętych, otwarte niebo, setki czy nawet tysiące aniołów kłębiących się w obłokach itd., itd. Malarstwo holenderskie pokazuje misterium codzienności. I Vermeer jest jednym z tych, którzy w tym pokazaniu tego, jak bardzo codzienność, zwykłość zajęć jest w pewnym sensie też ikoną Bożej obecności, był na pewno jednym z mistrzów i niewątpliwie tych, którzy najwięcej na ten temat mieli w kulturze i w malarstwie, w twórczości, w sztuce do powiedzenia. Obraz, na który dzisiaj patrzymy, a raczej jego reprodukcja, został zatytułowany Dziewczyna czytająca list. Powstał w 1659 roku i porównując różne obrazy Vermeera, można dojść do tego, że kobietą, która została tutaj przedstawiona, jest najpewniej jego żona. Widzimy, że zaglądamy do wnętrza pokoju, oddzielonego od nas taką zieloną, gęstą, ciężką kotarą, która zwisa jakby z prawego górnego rogu obrazu, pokazując nam, no właśnie, że jesteśmy jakby na zewnątrz tej sceny, która się wydarza, i patrzymy na kobietę, która zupełnie nie jest świadoma tego, że ją obserwujemy. Czyta list. Prawdopodobnie jest to list miłosny. Skąd ten pomysł? Ikonografia pozwala na bazie tych jabłek rozsypanych tutaj na pierwszym planie widzieć w tym aluzję do drzewa rajskiego. A więc też w pewnym sensie do tego, co się bardzo mocno wiąże z miłością, z relacją, ale też w pewnym sensie z nieposłuszeństwem. I ta kobieta jest całkowicie zatopiona w tym liście, który czyta, zwrócona twarzą do okna, bo to okno, tutaj jakby granica światów, dwóch różnych rzeczywistości. Jednej to ta, w którą się wpatrujemy w tym pokoju, druga rzeczywistość to ta, która Rozpościera się za granicą tego okna, tam gdzie jest źródło tego światła. I to właśnie wpatrując się w to okno, czyta słowo po słowie coś, co jest pewnie dla niej niesłychanie, niesłychanie ważne. To światło, które wpada z zewnątrz, wpada łącznie z powiewem wiatru. Kiedy się przyjrzymy tej zielonej zasłonie, ona jest jakby lekko wzburzona tym wiatrem, który wpada do środka. Co ciekawe, okno normalnie nie tylko jest zamknięte, ale też zasłonięte tą ciężką czerwoną draperią. I tutaj wszystko jakby zdaje się podpowiadać, że to jest ten moment, w którym ta granica jednego świata i drugiego zostaje jakby zdjęta w taki sposób, że to, co zewnętrzne, to, co niematerialne, to, co rozświetlające, a więc piękne, wpada do środka i czyni tą scenę całkowicie przepełnioną, no właśnie, światłem, blaskiem, jasnością, a więc czymś, co też jakoś w symbolice interpretujemy jako znak Bożej obecności. I być może właśnie ta scena jest w jakimś głębokim sensie obrazem tego, czym jest Boża obecność w życiu człowieka. Może to jest ta interpretacja, nie wiem. Ale chciałbym widzieć w tym świetle, które tu wpada, znak tego i też pewien przepiękny obraz tego, w jaki sposób Bóg bardzo delikatnie, no właśnie, jakby pisząc list, włącza się w rzeczywistość codziennego życia człowieka. To jest jakby dalszy ciąg tej drogi, która rozpoczęła się w raju po grzechu, kiedy Pan Bóg wyruszył w podróż za człowiekiem, w pogoń za człowiekiem, a człowiek wyruszył w podróż powrotną do raju. Pan Bóg się komunikuje nieustannie. Robił to w Biblii i niejednokrotnie śledząc na przykład pisma proroków, mamy tego całą masę dowodów. Człowiek jest trochę jak obraz. Każdy z nas powstał jako arcydzieło. Arcydzieło, które jednak wskutek różnych zmian, różnych pomysłów, czasem jakichś złych okoliczności, złych chęci, czasem nie do końca świadomych, ale dzieło, które zostało przemalowane. Tak jak to czasem bywa, pierwotna koncepcja artysty zostaje przez kogoś innego zmieniona i to pierwotne piękno gdzieś znika pod warstwą przemalowania. I ciekawostka jest taka, że całkiem niedawno, bo jakieś 3 lata temu, badacze badający ten niewielkich rozmiarów obraz, który dzisiaj można oglądać na co dzień w Galerii Drezdeńskiej, zauważyli, że pod tą jasną ścianą która jest głównym tłem całego obrazu, znajduje się scena pierwotnie przez Vermeera namalowana, a później przemalowana, czy to przez niego samego, czy też przez jakiegoś naśladowcę, późniejszego artystę czy konserwatora, który postanowił zmienić kompozycję tego obrazu. I dzisiaj można na stronie internetowej Muzeum Galerii Drezdeńskiej oglądać, jak krok po kroku konserwatorzy odsłaniają ten pierwotny obraz, który się w tym miejscu znajdował. I tak sobie pomyślałem, że to jest jakiś niesamowity obraz tego, jak to jest w naszym życiu, w naszej relacji z Panem Bogiem wtedy, kiedy pomimo, że zostaliśmy bardzo zmienieni, czasem nawet zniszczeni, obciążeni tym, co złego się w naszym życiu wydarzyło, nie tylko w charakterze grzechu, ale też różnego rodzaju cierpienia, bólu, różnych trudnych doświadczeń. Że czasem bywa tak, że te rany powodują, że ten piękny obraz, który nosimy w sobie, który mamy od Boga, on ulega zatarciu, przemalowaniu. I tak jak dzisiaj ci konserwatorzy odsłaniają to pierwotne piękno, tak samo Pan Bóg też nieustannie jakby włączając nas w obszar działania swojej łaski, odsłania to piękno, które pierwotnie w nas było, które w nas jest, ale tkwi pod wieloma warstwami. Niesamowicie piękny obraz tego, czym jest Boże działanie w życiu każdego człowieka. Boża miłość potrafi odsłonić to piękno pierwotne, czasem przykurzone, czasem zmieniające w ogóle charakter obrazu, tak jak pożółkły werniks, który zaciemnia pierwotne kolory. Pan Bóg jest jak jeden wielki, cudowny konserwator, który potrafi to wszystko odsłonić i doprowadzić do tego, że wreszcie w momencie, kiedy dotrzemy z powrotem do raju, kiedy będziemy z Nim absolutną jednością i będziemy sobie patrzeć twarzą w twarz na Niego, to wtedy ta pierwotna kompozycja znów będzie w nas widoczna. Tak jak ten obraz za niedługo będzie można oglądać, tak jak Vermeer chciałby wyglądał, tak też kiedyś, kiedy staniemy przed Bogiem, zasłuchani w Jego słowo, w to, co do nas mówił, w to, jak się z nami komunikował przez swoje słowo, przez to światło łaski, którym nas oświecał, tak my też kiedyś z powrotem będziemy tym dziełem na nowo odzyskanym. Bóg komunikuje się z człowiekiem i to robi to czasem w bardzo bezpośredni sposób. Czasem jest tak, że rzeczywiście się na to oburzamy, kiedy słyszymy o tym, że rzeczywiście Pan Bóg coś do nas wprost mówi. No jak mówi wprost, kiedy mówi ogólnie do Izraela, czy kiedy mówi do apostołów, czy kiedy mówi do proroków, królów i tak dalej, i tak dalej. Strasznie trudno nam jest się przebić na co dzień przez tą taką ścianę bycia no, tym niewłaściwym adresatem słów Boga, jak czasem nam się wydaje. Ale potrzeba nam patrzeć na Słowo Boże jako na coś, co jest rzeczywiście żywym organizmem i niesamowicie aktualnym. Tak? To nie jest coś, co raz zostało przez Pana Boga wypowiedziane kiedyś tam w historii i teraz może zostać zapomniane, bo było aktualne tylko w sytuacji tych kilku konkretnych osób, czy też jednego narodu. Słowo Boże jest czymś, co żyje, dlatego kiedy słyszymy, że Pan Bóg komunikuje się z człowiekiem, co jest zresztą częścią Jego odzyskiwania każdego z nas dla Królestwa Niebieskiego, to jest tylko i wyłącznie zachęta dla nas, żebyśmy zaczęli patrzeć na to Słowo jako coś, co jest żywe i aktualne w naszym życiu, takim, jakim ono jest, takim, jakim je przeżywamy. A tych słów, które się wprost odnoszą do nas, jest całe mnóstwo. Bóg, kiedy mówi przez proroków, jest nieprawdopodobnie czuły. On jest dobrym ojcem. Dobrym ojcem to znaczy takim, który potrafi być czuły wtedy, kiedy chce przekonać swoje dziecko o miłości, ale jest też ojcem, który potrafi być surowy i wymagający wtedy, kiedy chce to dziecko pouczyć o prawdzie i w jakimś sensie skierować z powrotem na właściwą drogę. Kiedy czytamy fragmenty z proroka Izajasza, zwłaszcza te w ostatnich rozdziałach, na przykład w rozdziale 42 czy w 54, to te komunikaty, które Pan Bóg zostawia człowiekowi, to są słowa, których chciałoby się słuchać pod swoim adresem wciąż na nowo, jakby w kółko. Kiedy Bóg mówi do Izraela: nie lękaj się, bo już nie masz się po co wstydzić. Nie wstydź się, bo już nie doznasz pohańbienia. Raczej zapomnisz o wstydzie Twej młodości i nie wspomnisz już hańby Twego wdowieństwa. Bo małżonkiem Twoim jest Twój Stworzyciel, któremu na imię Pan Zastępów. Odkupicielem Twoim Święty Izraela. Nazywają Go Bogiem całej ziemi. Nie bój się. Kiedy Bóg wypowiada takie słowa, to tak jak w przypadku ofiary Abrahama, to jest fragment, obok którego nie da się przejść obojętnie. Kiedy Bóg mówi do Izraela: nie bój się, nieboraczku Izraelu, tak? W tym jest nieprawdopodobna troskliwość, nieprawdopodobna chęć okazania swojej bliskości, ciepła, które w Panu Bogu jest. Albo kiedy mówi: co mam z tobą zrobić, Efraimie, co mam z tobą zrobić, Izraelu? Bo chociaż ciągle cię przekonuję o swojej miłości, chociaż ciągle z powrotem przynaglam cię do siebie, to ty wciąż popełniasz te same błędy.
I kiedy patrzymy na to słowo, ono rzeczywiście jest jak list. Ono rzeczywiście jest jak nieustannie odnawiający się przekaz ze strony Boga w kierunku każdego i każdej z nas. I my też, tak jak ta kobieta, stoimy w oknie. Tak? Stoimy naprzeciwko źródła światła, bo tym źródłem światła jest sam Bóg, który swoją miłością, swoją łaską rozświetla wszystko w naszym życiu. On jest tym, który wyciąga z nas ten pierwotny obraz. On jest tym, którego miłość jest jak światło, które się smaga po naszej twarzy, wydobywając najbardziej detaliczne, najpiękniejsze fragmenty, które w kiepskim świetle pozostają niewidoczne. Pan Bóg jest jak artysta. Można by mu nadać wiele epitetów, które określają jego wspaniałość, to czego dokonuje w naszym życiu. I tak jak Vermeerowi udało się dotknąć tego niesłychanie intymnego momentu jakiejś głębokiej relacji, w której jest ta kobieta, tak samo też myślę, że dzięki temu on nawet nieświadomie, ale podpowiada nam pewną wyjątkową prawdę o naszej relacji z Panem Bogiem. Pora zobaczyć w tych słowach coś, co jest żywe, coś, co jest aktualne, coś, co jest drogą naszego nieustannego powracania do Pana Boga, bez względu na to, jak bardzo pozostajemy czasem przemalowani, przykurzeni czy przykryci ściemniałym werniksem, zmieniającym te pierwotne, piękne barwy każdego i każdej z nas.